Był taki okres w życiu moim, że byłem dyrektorem ośrodka szkolno-wychowawczego, tego na Łódzkiej. Stamtąd przechodziłem na emeryturę, ile? osiemnaście lat temu. Otóż wtedy komunikacja między dziećmi a rodzicami jeszcze nie była es em esowa, bo jeszcze telefony komórkowe nie były tak popularne, ale faksem. Specjalnie mieliśmy w szkole zainstalowany faks. Był taki program rządowy Faks dla głuchoniemych, mhm. że można było, każdy mógł wystąpić o przyznanie mu faksu i dostawał za jakieś śmieszne pieniądze, więc rodzice dzieci głuchych mieli w domu faksy. I co?
Ciekawe. Oczywiście byli to i rodzice słyszący, i byli to też rodzice głusi, którzy się lepiej porozumiewali ze sobą faksem, jak pan sądzi?
Podejrzewam, że niesłyszący.
Oczywiście tak, tylko że, bo tak, rodzice słyszący pisali ten faks po polsku. Polszczyzną. Dziecko ten faks wyjmowało, odbierało i przychodziło, najczęściej do mnie, bo to faks był w sekretariacie, żeby mu to y, powiedzieć, co tam jest napisane, bo było napisane polszczyzną gramatyczną. Natomiast jeśli chodzi o dziecko rodziców głuchych, korespondowali sobie faksowo zupełnie na luzie i bezproblemowo, tyle że rodzic słyszący jakby taki faks dostał do ręki, to prawdopodobnie niekoniecznie by wiedział, o co w nim chodzi, ponieważ to było pisane gramatyką migową. Polszczyzna, znaczy nie polszczyzna, przepraszam, słowa polskie w gramatyce migowej, coś odwrotnego do systemu językowo-migowego. I było to tak napisane, głuchy do głuchego, że doskonale się rozumieli w obie strony, te faksy chodziły i nie było żadnego problemu ze zrozumieniem. Natomiast właśnie w tych kontaktach słyszący głuchy to zawodziło przez te różnice w gramatyce. I te teksty pisane generalnie przez to są dla osób głuchych trudne do zrozumienia, ponieważ są pisane inną gramatyką.